Cześć. Nie lubię się powtarzać, ale w tym wypadku chyba warto. Moi drodzy, film o obiektywie Fujinon G F czterdzieści pięć sto R O I S, <laughs> jak sobie będziemy to... L M W R powinien się pojawić jeszcze raz, dlatego że pierwszy film nagrałem zaraz na samym początku, z pierwszą fascynacją, zaraz po zakupie. Teraz minęło sporo czasu, ponad półtora roku chyba, albo nawet dwa lata, nie wiem, czas leci szybko, powiedzmy, że półtora roku minęło i mamy teraz sytuację taką, że nabyłem doświadczenia w pracy z tym obiektywem, mogę się o nim wypowiedzieć naprawdę autorytatywnie, a zaraz dojdziemy do tego, dlaczego tak jest. Jeszcze, zanim zacznę, przypomnę, że na księgarni Mega Obraz znajduje się P D F, gigantyczny P D F z fotografiami w rozdzielczości trzysta D P I w natywnej wielkości z G F X-ów setki, więc różnych generacji setki, a więc P D F ma rozmiar dziewięćdziesiąt osiem na siedemdziesiąt cztery centymetry, trzysta D P I. Możecie zobaczyć wszystko, jak ten obiektyw naprawdę pracuje. W filmie też zobaczycie niektóre z tych zdjęć, ale wiadomo, no to nie ta jakość, tu mamy tylko cztery K. No i co, moi drodzy, lecimy z tematem. Ten obiektyw skradł moje serce, dlatego że jest w ogóle dziwnym obiektywem. Jest, znajduje się w zupełnie innym miejscu niż te wszystkie obiektywy, które ja zawsze wychwalam. Dlaczego? Dlatego, że w obiektywach cenię sobie przede wszystkim to, że one, te niektóre, te wybitne, czymś się cechują. Albo mega ostrością, tak jak ostatnio opisywany Apolantar, albo mega plastyką, jak obiektywy, nie wiem, Nokton jeden dwa, jeden zero. Coś muszą mieć w sobie. Ultrajasne szkła Fuji, czyli na przykład jeden siedem pięćdziesiąt pięć. To są obiektywy, o których można mówić godzinami, ale i które lubię. Szanuję za plastykę, rozmycia, efemeryczność yy, i przede wszystkim to, co robią z tłem, że interpretują tło na własny sposób, każdy obiektyw trochę inaczej i przez to mają inny charakter. Ten obiektyw jest totalnym przeciwieństwem, jest zupełnie w drugą stronę. Fujinony mają, mają taką tendencję do tego, żeby być perfekcyjne. I ten jest perfekcyjny. Moi drodzy, to jest zoom. I to jest zoom, który przy zakupie, i to opowiadałem na pewno w pierwszym filmie, chociaż nie pamiętam, co tam opowiadałem, więc trudno, powiem jeszcze raz, może, może się powtórzę.
Przy zakupie mną kierowała jedna sprawa. Chciałem mieć więcej ogniskowych, a nie stać mnie było na to, żeby mieć je od razu. W związku z tym, a szykowały się poważne sesje, więc nie wiedziałem, co zrobić. I moi drodzy, poszedłem do sklepu i sprawdziłem ten obiektyw. I nagle się okazało w teście zrobionym ze statywu i tak dalej, że obiektywy wchodzące ogniskowymi w skład tego, a więc sześćdziesiąt trzy, czterdzieści pięć, osiemdziesiąt, pracują tak samo. pięćdziesiątka jeszcze tam była. Pracują tak samo jak on. Czyli uwaga, złapcie moje rozumowanie. Pracują tak samo jak on, kiedy ustawimy je na przysłonę cztery, bo to są na ogół jaśniejsze obiektywy. I w momencie, kiedy ustawimy je jako trochę jaśniejsze, to wiecie, jaką mamy sytuację? Mamy taką sytuację, że no jest jaśniej, one są lżejsze, krótsze, m, pra-, prawda, mniejsze, łatwiejsze w obsłudze przez to niby. Ale nie mają stabilizacji, e, ale nie są tak zaawansowane jak ten obiektyw. Mm, No i oczywiście można skorzystać z tych mniejszych otworów przysłony, ale o tym zaraz powiemy sobie, co się stało w mojej praktyce, bo można sobie gdybać i się cieszyć, że się ma obiektyw jeden siedem osiemdziesiąt, można się cieszyć, że ma się obiektyw jeden siedem pięćdziesiąt pięć czy dwa sto dziesięć, ale potem przychodzi sesja prawdziwa i ja na taką sesję się wybrałem, potem już, po zakupie, ponieważ w próbie okazało się, że jakość zdjęć z tych wszystkich obiektywów przymkniętych na cztery jest taka sama jak z tego. Czyli w ślepym teście nikt by nie rozróżnił wyników. W związku z tym mogłem kupić obiektyw i mieć ogniskowe od czterdziestu pięciu do stu milimetrów, czyli od trzydziestu sześciu do siedemdziesięciu dziewięciu w ekwiwalencie małego obrazka. Więc to, co do fotografii ludzi, miałem wszystko w tym jednym szkle. Cieszyłem się niesamowicie, bo, bo sprawdziłem także, jak on rozmywa tło. No wiecie, zoomy są specyficzne. Potrafią przez swoją skomplikowaną budowę mieć skomplikowane rozmycia, takie nieładne. A ten miał ładne. A jeżeli nawet z, za blisko był na przykład, tło było za blisko do głównego obiektu, to mnie wystarczyło w tym zoom, w tym zoomie przekręcić na trochę dłuższą ogniskową i już pięknie się wszystko rozmywało. W związku z tym zacząłem widzieć, że obiektyw ma predyspozycję do tego, żeby być dobrym. Potem się okazało, że świetnie radzi sobie stabilizacja. W połączeniu z korpusami, które mają stabilizację, ten przełącznik uruchamia i wyłącza stabilizację w całym korpusie. To jest bardzo fajne, wygodne. Jeżeli macie taki korpus, który nie ma, na przykład pięćdziesiąt S K pierwsza albo G F X pięćdziesiąt R, no to z takim obiektywem rządzicie, dlatego że on stabilizację ma wbudowaną i te korpusy na to zyskują. I teraz, moi drodzy, więc jak już wiedziałem, że obraz mi odpowiada i jakość mi odpowiada, no to poszedłem na pierwszą sesję. Ale na pierwszą sesję nie poszedłem z tym obiektywem tylko. Tylko wziąłem sto dziesiąt, osiemdziesiątkę I stwierdz-, sześćdziesiątkę trójkę i stwierdziłem, że zobaczymy. I każdą fotografię powtarzałem na stałce, czyli robiłem na tym obiektywie, <laughs> źle, ja robiłem na stałkach, a ten obiektyw na tej prawdziwej, poważnej sesji podpinałem tylko co jakiś czas. E, tak dla próby. Nagle się okazało, że w ogóle nie mogę korzystać z otwartych przysłon obiektywów jeden siedem czy dwa. Nagle się okazało, że żeby zrobić zdjęcie dobre portretowe, muszę przymknąć przysłonę albo pochylać twarz modela, modelki, bardzo skupiać się na tym, żeby wyszło wszystko idealnie, w sensie, żeby pochył nastąpił, żeby płaszczyzna nosa i oczu się po miarę pokryła. Uważać, żeby się w żadną stronę twarz nie skręciła, ponieważ przy przysłonie nawet dwa, dwa i pół jedno oko potrafiło wylecieć, chociaż wydawało się, że wszystko jest ok. W związku z tym już w trakcie sesji musiałem niestety przełączyć cały system na jakiś inny tryb. Musiałem coś wykombinować, ponieważ te obiektywy nie mogły pracować na prawdziwej, totalnej sesji, tak jak sobie zażyczyłem. W związku z tym przymknąłem je do trzy dwa, potem trzy sześć, a potem do cztery. I wszystkie zdjęcia robiłem na przysłonie cztery. I zakładałem ten obiektyw, który ma przysłonę cztery jako w pełni otwartą. Tamte przymykałem do cztery, na tym pracowałem na cztery. I co się okazało? Okazało się, że oglądając fotografię w Lightroomie, wybierając fotografię do totalnej końcowej obróbki, do bardzo dużych powiększeń sto na sto czterdzieści centymetrów, sumarycznie większość fotografii, które wybrałem, pochodziła z tego obiektywu. I to było dla mnie wstrząsem. Ten wstrząs był dla mnie tak duży, że od tamtego czasu ten obiektyw pracuje dla mnie jako główny obiektyw. Tamte wykorzystuję w specyficznych sytuacjach. Właśnie wtedy, kiedy zależy mi na sięgnięciu po mniejsze przysłony. Jeżeli wiem, że będę sięgał po wyższe przysłony, mam ten obiektyw.
Piszę o tym, moi drodzy, właśnie w tym P D F-ie, który możecie pobrać, że tu nagle dojrzałem, zobaczyłem niesamowitą funkcjonalność tego obiektywu, która mnie zaskoczyła. Tą funkcjonalnością okazało się posiadanie zmiennej ogniskowej. <laughs> Wiem, że się śmiejecie, bo wielu z Was pracuje na zoomach, ale ja nigdy nie pracowałem. Od kilkunastu lat pracowałem cały czas na obiektywach stałoogniskowych. O zoomach mówiłem, że to jednak jest pójście na kompromis. Masz wiele ogniskowych, najczęściej korzystasz ze skrajnych, a tak naprawdę jakość jest gorsza. Nie w tym przypadku. Tutaj mamy jakość taką jak trzeba. Nie ma różnic jakościowych. Więc to mnie zaskoczyło, ale jak mnie zaskoczyło i zacząłem pracować z modelami, to nagle, moi drodzy, okazało się coś, co mnie kupiło w stu procentach. Mianowicie na sesjach bardzo często tak jest, że nawiązujemy więź z modelem. Mamy wymyślony kadr. Ja mam, na ogół pracuję na bardzo wymyślonych kadrach, czyli wszystko jest ustawione, światło i tak dalej, wszystko gra. Ja chcę wyegzekwować moje, moją fotografię. I teraz wszystko jest dobrze, ok, robimy zdjęcie, nawiązujemy kontakt, żeby spojrzenie było odpowiednie, żeby jakieś myśli były i tak dalej. Rozmawiamy z modelem I nagle, moi drodzy, kończymy, bo mówię, dobra, okej, mamy to, zrobię coś jeszcze na szerszym. Idę po obiektyw, wracam, a model już nie jest tym samym modelem, który był przed chwilą. Inne spojrzenie, inna mina. Jak jest sesja profesjonalna, to jest jeszcze gorzej, bo jak ja idę zmienić obiektyw, to przychodzi make-upistka, przychodzi pani od, od fryzur i tak dalej i nagle się robi sytuacja taka, że ja wracam i czasami w ogóle zostaję już nie tą samą osobę, że mamy poprawiony make-up, że coś się zmieniło, że to już nie jest to, ale najważniejsze, że model wybił się z rytmu, że inaczej patrzy, inne ma spojrzenie i tak dalej. W zoomie tego nie mamy. Ale moi drodzy, ja Wam jeszcze powiem jedną rzecz. Ja mam bardzo purystyczne podejście do fotografowania i staram się nie kadrować. Mam to jeszcze z czasów pracy na diapozytywach, gdzie nie było możliwości kadrowania. Oddawało się klientowi cały plik. W związku z tym, moi drodzy, tutaj mamy ustaloną jakby pozycję, ustalony kadr, wszystko gra. Robimy fotografię i nagle podczas robienia coś moglibyśmy troszeczkę na przykład, nie wiem, ująć ciut więcej nad głową, albo wiecie, o co chodzi, trochę zmienić ogniskową. Nie musimy się przesuwać. Lekki obrót pierścienia, zoomowania i jesteśmy w domu. Mamy pełny kadr, delikatnie przekadrowany. Tu na przykład nam wchodzi pępek, nie chcemy go, dobra, trochę skracamy ogniskową i już nam kadr leci trochę w górę. Mamy to, co chce, chcieliśmy. Więc nagle doceniłem tą pracę z zoomem, kiedy ja mam kontakt z modelem, a mogę wykonać zupełnie różne fotografie, szersze i nie tracę jakości. Kompromisu jakościowego nie mam, więc to jest rewelacyjne. Zresztą, kto będzie oglądał zdjęcia na przykład w e-booku, bo tam są wysokie rozdzielczości, no to się przekona. Moi drodzy, ten obiektyw jest bardzo skomplikowany. szesnaście soczewek, dwanaście grup. Jedna soczewka Super E D, jedna E D i trzy asferyczne. Moi drodzy, stabilizacja, uszczelnienie, jest tu cała technologia, silnik liniowy, co najważniejsze, jest tu cała technologia nowoczesnej optyki, którą możecie wykorzystywać. Jeżeli fotografujecie z ręki, to najlepiej fotografować takim oto obiektywem. On się oczywiście wydłuża, ale wydłuża się zgodnie z prawami fizyki. Ogniskowanie jest wewnętrzne, a więc żaden element się nie obraca. Tu z przodu i z tyłu jest szczelnie zamknięty, w środku sobie pracują grupy soczewek. Tylko że ten obiektyw dla mnie ma jedną wadę, miał jedną wadę, mianowicie ciężko się z nim spracuje na statywie, ponieważ jest długi. Zwłaszcza przy funkcjach makro, a w makro pracuję wyjątkowo i większość fotografii, które oglądacie na moim kanale albo na Megaobrazie, gdzie są zdjęcia jakiegoś sprzętu, obiektywów i tak dalej, robione są tym obiektywem. Kiedyś miałem makro specjalnie do takich celów, ale odkąd zobaczyłem jakość z tego obiektywu razem z pierścieniem M C X osiemnaście G, tym małym, osiemnastomilimetrowym, no to nic mi już więcej nie było potrzeba. Ale niestety Ustabilizowanie takiej lufy, zwłaszcza na dłuższej ogniskowej, słuchajcie, ten obiektyw waży kilogram, jest dosyć długi, ma sto siedemdziesiąt cztery po rozciągnięciu, to moi drodzy, to jest długa lufa. W momencie, kiedy tu przychodzi body i wy przymocowujecie ten system do, w, w miejscu samego korpusu, może być różnie. Dlatego, moi drodzy, to potrafi zadrżeć, zwłaszcza przy ekspozycjach dłuższych. Jak robicie z ręki, stabilizacja i lecicie. Ale w momencie, kiedy fotografujecie ze statywu, chcecie super jakość, no to jest problem. Ale okazało się, że można kupić na eBayu taki właśnie pierścień firmy iShoot czterdzieści pięć dziesięć, tak się nazywa, który ma, zobaczcie, jest przystosowany do tego obiektywu, specjalnie do niego zrobiony. Zobaczcie, ta wypustka wchodzi tutaj, gdzie macie przełącznik czy wyłącznik systemu stabilizacji. Nie ma możliwości obrotu w pionie, niestety, ten pierścień. Ma natomiast w środku gumkę, która zabezpiecza, nic nie porysujecie. Solidnie się to trzyma. I w e-booku piszę, na co trzeba uważać w pracy z tym. Ale tak, Arca Swiss od spodu i słuchajcie, mocowanie w ten sposób, ciężar idealnie rozłożony. Nawet jak tu przychodzi pierścień pośredni, nie ma sprawy. To wszystko się dobrze trzyma. Obiektywem z tym wyposażeniem pracuje się fenomenalnie. Ja co prawda stosuję do niego, słuchajcie, system osłon przeciwsłonecznych Contaxa, dlatego że w momencie, kiedy filtruję, to wolę mieć, wolę mieć, słuchajcie, osłonę, którą mogę kręcić razem z filtrem polaryzacyjnym na przykład. A osłona tulipanowa, którą sprzedają razem z plastikowa, taka nie wzbudza mojego zaufania. Ale to jest jedyny minus. Moi drodzy, ten obiektyw z tym elementem, czyli z tym mocowaniem statywowym, jest nieprawdopodobnym szkłem w systemie. Mówiłem już, że aparat G F X sto był czymś, co się Fujifilmowi niesamowicie udało, czyli przestrzelili, zrobili coś, co jest parę długości przed wszystkimi. Moim zdaniem takim elementem całego systemu, który jest przed innymi, to jest właśnie ten obiektyw. Jest świetnym punktem wyjścia. Jeżeli, słuchajcie, obliczałem ostatnio, że pięćdziesiąt parę tysięcy kosztuje zestaw obiektywów. Jeżeli dołożymy jeszcze sto dziesiątkę, czyli tu jest na setce się kończy, sto dziesiątkę dołożymy. Jeżeli weźmiemy, kupimy czterdziestkę piątkę, pięćdziesiątkę, pięćdziesiątkę piątkę, sześćdziesiątkę trójkę, osiemdziesiątkę i sto dziesiątkę, razem uzyskujemy około pięćdziesiąt tysięcy, ponad pięćdziesiąt tysięcy. Ten obiektyw kosztuje obecnie osiem osiemset. W związku z tym, moi drodzy, jest to taka niesamowita gratka, że aż się zastanawiałem, czy robić ten odcinek. Ale stwierdziłem, że w sumie co mi zależy, jeżeli ktoś ma G F X-a i waha się, albo ma G F X-a, ale ma jeden obiektyw, albo hmm, kupił jakiś tam obiektyw i się zastanawia, co dalej. Moi drodzy, przy tym obiektywie ja, wariat jakościowy, nie mam myślenia o kompromisie. Dla mnie tu kompromisu nie ma. Owszem, jeżeli miałbym pracować z ręki, a ja z ręki nie pracuję, to owszem, ten obiektyw może by, by mi ciążył. Ale z drugiej strony tamte obiektywy ważą ponad prawie cztery kilogramy.
Te wszystkie razem, więc do plecaka wylądowałyby cztery kilogramy. Ten obiektyw, moi drodzy, jest jeden, waży kilogram i zajmuje, załatwia Wam te wszystkie ogniskowe. Yy, powiecie tak, no tak, ale tam są jasne otwory, przysłony i tak dalej. Tak, więc jeżeli macie taki obiektyw, a potem sobie na spokojnie będziecie zbierać na osiemdziesiątkę, albo będziecie sobie zbierać na na przykład, nie wiem, sto dwudziestkę, trzydziestkę, żeby rozszerzyć ten zakres, albo pięćdziesiątkę piątkę, bo najczęściej, najczęściej używam pięćdziesiątki piątki, ponieważ ona daje takie, e, obrazowanie a la Nokton, tak? Piękne rozmycia i niesamowita i jest i tak dalej. Więc tak, pięćdziesiątka piątka tak, ale moi drodzy, ten obiektyw to jest, nie wiem jak to nazwać, król G F X-a, nie wiem, król systemu G F X, o, tak bym to nazwał. To jest obiektyw, który rządzi, bo może być podstawą, a dla wielu może być po prostu jedynym obiektywem. Ale oczywiście, żeby się przekonać, musicie zobaczyć zdjęcia, więc mówię, zachęcam też do e-booka, żebyście weszli na Mega Obraz, na ten sklepik, znaleźli ten, ten plik i sprawdzili, oczywiście już przed zakupem, żeby zaoszczędzić, tak, żeby nie, nie musieć sprawdzać. Natomiast mnie ten obiektyw zauroczył i słuchajcie, wiecie jak to, tylko krowa nie zmienia poglądów. Ja przez kilkanaście lat stroniłem od zooma, a teraz prawie dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich zleceń robię na tym obiektywie. Takiej wygody, jaką on daje, takiej po prostu swobody nie ma nic. Wyjazd na wakacje, kiedy jesteście w pięknych miejscach i chcecie zrobić porządne fotografie, nie tylko pamiątkowe, ale te porządne, pro-, prawdziwe, profesjonalne. Mając ten obiektyw i zestaw, który waży dwa i pół kilograma, dwa kilogramy czy tysiąc osiemset gram, zależy od który korpus podepniecie, jesteście wygrani, bo macie tylko tyle. dwa i pół kilograma, ale profesjonalna jakość w bardzo szerokim zakresie ogniskowych. To jest pierwsza rzecz. W portrecie genialna współpraca tego obiektywu, do tego stopnia, że on nawet jakby wspomaga przez swoją elektronikę, wspomaga pracę takich aparatów jak na przykład G F X pięćdziesiąt S, czyli ten G F X pierwszej generacji. Ma też, e, oczywiście stabilizację, więc to też go wspiera. Moi drodzy, zakres zastosowań w fotografii produktowej, reklamowej, nie tracicie jakości. Wiem, że może Wam się to wydawać porąbane, bo mnie też się zawsze wydawało, że okej, zoom musi być gorszy. Ja w tym czasie tego ostatniego półtora roku używania tego obiektywu dwa czy trzy razy, mając czas, ustawiałem sobie stanowisko, skomplikowaną rzecz do sfotografowania i robiłem fotografię, żeby sprawdzić, czy naprawdę mi się coś nie zdaje. Czy na przykład taka, przecież to niemożliwe, żeby osiemdziesiątka była taka sama. No, wiecie, co, jakie mam wrażenie?
Wrażenie mam takie, że te obiektywy wszystkie sięgnęły już, one są tak dobre, że one wyszły już poza matrycę. Czyli my już nie widzimy różnic, ponieważ ograniczają nas matryce. One będą miały większe rozdzielczości, dlatego nie będziemy widzieli spadków jakości. Chyba tak. No bo przecież musi być różnica przy obiektywie na przykład jeden siedem osiemdziesiąt przymkniętym do osiem i przy tym przymkniętym do osiem, tak? To jest zoom jednak, no sorry, tak? Otóż nie. Otóż nie. Ja oglądając fotografię, nie wiem, może licząc jakieś linie, wiecie, jakimś specjalistycznym oprogramowaniem i tak dalej, może by coś się wykazało. Ja tego nie widzę. A jak ja nie widzę, chociaż jestem moim zdaniem, jeśli chodzi o, o, o jakość, aptekarzem totalnym, nie widzę. I jeżeli moje najlepsze zdjęcia na razie powstały na tym obiektywie, mówię nie do końca, tak, bo pięćdziesiątkę piątkę cały czas używam, osiemdziesiątkę używam, czasami sto dziesiątkę, tak, ale na przykład fajnym rozszerzeniem jest tu trzydziestka z jednej strony, sto dwudziestka z drugiej i pięćdziesiątka piątka w środku. Cztery obiektywy, które załatwiają system w logiczny sposób. W logiczny sposób. No i jeszcze jedna rzecz. Przeniesamowite zastosowanie w filmie, a zwłaszcza w filmach osiem K. Nic dodać, nic ująć. Genialny sprzęt, ponieważ macie łatwość, swobodę pracy. Słuchajcie, te rzeczy takie wyjazdowe, gdzie nie chcecie nosić za dużo. Macie taki obiektyw. Dobra, ja na przykład z G F X-em setką ważyło mi to dwa i pół kilograma. Ten zestaw. Miałem to w kuferku, ale miałem tylko to. dwa i pół kilograma, właściwie wszystko załatwione. Moi drodzy, a zdjęcia, fotografie, super, jakość, super. W związku z tym, mając obiektyw, że wiecie, że nie tracicie, poruszacie się zupełnie inaczej. Jest jeszcze jedna rzecz. Jecha-, jadąc na wakacje, ja miałem podpięty do korpusu ten obiektyw, wszystko w kuferku i tyle. Przez całe wakacje nie zmieniałem obiektywu. Wiecie, o co chodzi. Nie macie zagrożenia, że wam się coś pobrudzi, że na matrycę coś wpadnie, że niekorzystne warunki. Wszystko uszczelnione, jeden obiektyw, szeroki zakres ogniskowych. Natomiast to, że nie tracicie jakości, jest nieprawdopodobne. Tyle, moi drodzy. Żegnam się z wami i e, chyba tego brakowało, bo i w portrecie korporacyjnym, i w portrecie zwykłym, i w zdjęciach sensualnych nawet ten obiektyw daje radę. Ponieważ jak przejdziecie te osiemdziesiąt milimetrów, sięgniecie wyżej, no to jest niesamowicie. Także moi drodzy, jeszcze raz Wam go tu pokazuję. Obiektyw e, czterdzieści pięć sto. Moim zdaniem najciekawszy obiektyw, najciekawszy i najbardziej pragmatyczny wybór. O, czyli coś takiego przeciwnego do, do mnie, bo ja zawsze, prawda, emocje, piękność i tak dalej. Ale to jest wybór pragmatyczny, którego nie da się podważyć. Ja go nie umiem podważyć, bo e, starałem się to zrobić i mi nie wyszło. Dlatego, moi drodzy, żegnam się z Wami informacją o tym, że to jest naprawdę ciekawa optyka. Tyle. Pooglądajcie sobie fotografię i Moi drodzy, zastanówcie się, a e-book jeszcze przez dwa dni w tej w skali gigantycznej jeden przecinek sześć gigabajta, duży rozmiar trzysta megabajtów, czy trzysta D P I rozdzielczości, prawie metr na siedemdziesiąt parę centymetrów i dwieście pięćdziesiąt stron. A za dwa dni będzie już tylko sto dwadzieścia stron. Więc jeżeli myślicie poważnie o poważnym wejściu w, wejściu w system G F X, kupiliście korpus G F X-a, ale obiektyw jakiś tam zastępczy albo jakiś tam coś zakładacie przez przejściówkę, to zastanówcie się, czy ten obiektyw, on kosztował w ogóle jedenaście pięćset normalnie teraz, po promocjach i tak dalej mamy go za osiem, ostatnio widziałem osiem osiemset na przykład w Fotoformie. Więc moi drodzy, no jest to, a to musicie kupić, kosztuje osiemdziesiąt, siedemdziesiąt dolarów, nie wiem, musicie znaleźć. iShoot czterdzieści pięć dziesięć. Takie coś można na eBayu znaleźć i rządzicie, moi drodzy. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym filmie.